Dzień dobry, dobry wieczór, witam Was kochani na moim kanale. W ten niestety zimny majowy dzień. Mam nadzieję, że choć trochę e, przywrócę Wam energii e, tym kolorem dzisiejszej sukienki. Mam dla Was open boxa z katalogu numer siedem. Wiecie, lubię nowości, lubię je zamawiać, więc w tym e, zamówieniu, w tym kartonie znajdzie się wiele nowości z kolejnego katalogu. No to zaczynamy. Zobaczcie, ile tych produktów tu jest. Chcę Wam je pokazać wszystkie, ale nie chcę też, żeby ten filmik był bardzo długi, więc zaczynamy. W tle też widzicie serum z witaminą C, ponieważ Hot Noty dzisiaj przysłało mi taką paczuszkę. Będę testować po raz kolejny te serum, wiecie, że już jakiś czas go testuję. Na moim fanpage'u na Facebooku Avon, e, Ania Avon Beauty Expert pojawią się zdjęcia i recenzje właśnie tego oto produktu. Zaczynamy, wiecie jak to jest z zamówieniami z katalogu. W szóstce dostaje się siódemkę, w siódemce dostałam ósmy katalog. Zaczyna on się dwudziestego trzeciego maja i hitem i nowością tego katalogu będzie nowy Attraction. Ale o nowym Attraction za chwileczkę, ponieważ chciałabym Wam pokazać najpierw produkty, które znalazły się w moim zamówieniu, a które nie są nowością, tylko są produktami, które lubię i w takim okresie wiosenno-letnim, wakacyjnym właśnie pojawiają się w moim zamówieniu. A mianowicie jest to rozświetlająco koloryzujący balsam do ciała ze serii Skin So Soft. Bardzo go lubię, jest no mega wydajny, bo widzicie, że ten produkt ma aż dwieście mililitrów. To, co mi się w nim podoba, to przede wszystkim to, że delikatnie brązowi skórę. Nie jest to samo opalacz, jest to taki balsam koloryzujący. Ma delikatne drobinki, które świetnie wyglądają w słońcu, jak i w fajnym świetle, na przykład na imprezie. Dodatkowo mają olejki, które odżywiają, nawilżają naszą skórę, więc bardzo go Wam polecam. Następnym produktem, który zamawiam już jakiś czas, bodajże drugi, trzeci sezon, jest to antycelulitowe serum termoaktywne z L-karnityną. To, co mi się w nim bardzo podoba, to to, że przede wszystkim po kilku zastosowaniach widać już różnicę na ciele, a druga rzecz to to, że bardzo, bardzo czujemy jego działanie, ponieważ jak nałożymy go na skórę, czujemy gorąco, czujemy ciepło, a jeśli umyjecie się pod prysznicem lub w wannie i nie do końca wytrzecie swoje ciało ręcznikiem i będzie ono wilgotne, to spotęgujecie właśnie ten, ten efekt takiego mrowienia i ciepła na skórze. I ja to lubię, ponieważ wiem, że wtedy ten produkt działa i wtedy szybko właśnie działa na nasz celulit. Kolejnym produktem który nie jest nowością, a pojawił się w moim zamówieniu. Jest to e, szczotka modelująca. Wiecie, w ostatnim e, filmiku, że zamówiłam co innego niż myślałam, że zamówiłam. Była to innego typu szczotka. Ona została dla mnie. Będę ją próbować e, być może na włosach mojej córki, tak jak Wam mówiłam. A tą szczotką będę modelować sobie włosy. E, Jest duża, więc myślę, że będzie mi się nią fajnie pracowało. No i tyle, jeśli chodzi o produkty, które już są w katalogu. Teraz chciałam Wam pokazać nowości i zacznę od biżuterii, która się pojawiła w moim zamówieniu. Lubię biżuterię, mam wiele produktów, kolczyków i zegarków, bo je uwielbiam z Avon i nic się z nimi nie dzieje przez wiele, wiele lat, więc są to rzeczy, które się pojawiają często w moim zamówieniu. Mam dla Was fokusa z katalogu numer siedem, bo chciałam Wam pokazać, co zamówiłam właśnie w tym fokusie. I zaczynając od biżuterii, zamówiłam sobie te kolczyki. Jest to cały zestaw, naszyjnik, kolczyki i, i pierścionek. Nazywa się to zestaw Olena. Zamówiłam sobie tylko kolczyki i zaraz Wam je pokażę. Mają ładne opakowanie, każde, każdy produkt, każda biżuteria ostatnio właśnie, która się pojawia w Avon, ma bardzo ciekawe opakowanie. Pokazuję Wam kolejne, ale poczekajcie, bo to, o, jest to. Myślałam, że to jest to. Kolejne są też kolczyki, ale to są właśnie Olena. Są, zobaczcie, każdy kolczyk jest w swojej folii i wyglądają tak. Są asymetryczne. Mają różne kształty, kolory, strukturę. Świetne są, pięknie wyglądają. Zobaczcie. Myślę, że będą ostatnio jedne z ulubionych, które będę nosiła. To jeśli chodzi o te kolczyki. Dalej mam dla Was zestaw kolczyków Summer Toons. I będą to kolczyki głównie noszone przez moją córcię, bo ona lubi takie maleństwa. I to są właśnie te kolczyki w takim pięknym, kolorowym, letnim opakowaniu. Wyglądają tak. Siedem par kolczyków na każdy dzień tygodnia e, znajdziemy swoje ulubione. Dalej mam jeszcze jedną rzecz. Zamówiłam sobie taki zestaw bransoletka na kostkę plus pierścionki na palce u stóp. I już Wam pokazuję. Jestem sama ciekawa, bo jeszcze nie widziałam tego zestawu. Tu mam bransoletkę.
No teraz z tymi modnymi chwostami. Ojej, zobaczcie. Pięknie wygląda. Oczywiście jest regulowana, więc można i na grubszą kosteczkę, <laughs> i na chudszą nogę. No myślę, że bomba. Można ją sobie... Tutaj jest pokazana z przodu. Zobaczcie, że te frędzle, nie wiem, czy to widać, są eksponowane z przodu, stopy. Naprawdę ładna rzecz. A dalej mam pierścionki na palce u stóp. Też godne wypróbowania. Wiecie, że w Fokusie te produkty naprawdę niewiele kosztują, więc naprawdę e, warto jest sobie zamówić wcześniej i e, mieć już pokazywać. E, zestaw bransoletka i, e, i pierścionki na palce stóp to jedyne siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc naprawdę niewielki wydatek. Co dalej w moim zamówieniu z nowości? Już idę dalej i mam dla Was nowość, jeśli chodzi o golenie. Jest to olejek, olejek, odżywczy olejek do golenia. Wygląda on tak. Jest to zupełna nowość w Avon. Nawilżający, ma powodować em, gładkość skóry przede wszystkim i też e, prześlizgiwanie się tej maszynki po e, naszej skórze. Dodatkowo e, oczywiście to, że ma w sobie olejki, jest mega nawilżający, zawiera witaminę A i E i zmienia konsystencję pod wpływem e, mokrej skóry na kremowy balsam. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na skórze. No nie mam wilgotnej skóry, więc nie zmieni swojej konsystencji, ale pięknie pachnie. Ja bardzo lubię zapachy kosmetyków. No i widać już, że fajnie nawilżył moją skórę, więc przy okazji będzie tak działał kojąco i nawilżająco właśnie po goleniu. Dalej mamy na tej samej stronie, wiecie, że uwielbiam żele, mówię o tym za każdym razem. I w tym Fokusie nie pojawił się żaden nowy żel kobiecy, więc zamówiłam żel dla mojego mężczyzny. Jest to taki niebieski żel, arktyczny wręcz, więc będzie pewnie bardzo orzeźwiający.
Cool Blast. Zobaczymy, jak on z mentolem, jak on pachnie. No super, jest naprawdę bardzo taki orzeźwiający. Arktyczne Alpy. Polecam Wam, bo no to jest produkt, który zawsze się pojawia w moim zamówieniu. Kolejny produkt, kolejna nowość to są maseczki w płacie. Jak wiecie, to są produkty, które ostatnio cieszą się moim zainteresowaniem, ze względu, że jest tego na rynku coraz więcej. I mamy nowość, trzy maseczki w płacie. W Fokusie każda pięć dziewięćdziesiąt dziewięć jedynie, a jak zamówicie trzy, cena tych trzech to piętnaście złotych. I wyglądają one tak. W sobotę, w te piękne słoneczko, które nas odwiedziło, robiłam zdjęcia maseczek w pięknej kolorystyce i, i właśnie w przyrodzie, na trawie, więc zapraszam Was na mojego fanpage'a Ania Avon, Avon Beauty Expert i tam znajdziecie też właśnie te maseczki. Są trzy, tak jak mówiłam. Pierwsza różowa z ekstraktem z wina, odmładzająca, antyoksydacyjna, działa na zmarszczki. Kolejna pomarańczowa z, ekstrakt, z ekstraktem, trudne słowo, z cytrusów, działa rozświetlająco, działa też e, kojąco e, i jeśli chodzi o składniki, to dodatkowo ma witaminę C w sobie. E, I jeszcze Wam przeczytam, co robi ta maseczka. Wyrównuje koloryt, niweluje poszarzały matowy odcień skóry, aby cera była, miała blask i promienność. Warto e, użyć teraz, e, kiedy właśnie są niestety brzydkie e, dni e, i jesteśmy pozbawieni jakby takiego nastroju, e, energii, więc te maseczki myślę, że się właśnie w tym momencie przydadzą. I ostatnia maseczka nawilżająca z kwasem hialuronowym, przede wszystkim, która ma odbudowywać nasze nawodnienie skóry, też jest odpowiednia dla skóry wrażliwej i będzie wygładzać, nawilżać i e, nawadniać skórę. To są te trzy maseczki, będę je testować, więc niebawem też usłyszycie ode mnie recenzję tych produktów. Dobra, chowam je i lecę dalej. Na tej samej stronie pojawiła się nowość z serii Anew Perfect Skin. Lubię tę serię też ze względu na jej zapach, bo pięknie pachnie, ale to były moje pierwsze produkty, które używałam z serii Anew, więc mam troszeczkę do nich sentyment.
Sztyft wygląda tak, jest rozświetlająco nawilżający, ma w sobie drobinki, które rozświetlają cerę. Ja pozwoliłam sobie wcześniej otworzyć, bo byłam bardzo ciekawa tego produktu i e, nałożyłam sobie na e, szczyty kości policzkowej. Nawet widzicie, że, nie wiem czy widzicie, ale Wam pokażę, że trochę jest użyty ten produkt. Ma w sobie takie drobinki, e, które rozświetlają e, skórę. Będzie to dawało taki zdrowy e, wygląd, e, nieprzesadzony, nie hollywoodzki e, blask i strobing, ale właśnie taki zdrowy, e, zdrowy wygląd, zdrowe rozświetlenie, e, więc myślę, że wart jest zamówienia właśnie na, na te najbliższe dni. Mam nadzieję ciepłe i słoneczne. Kolejny produkt, już szukam i na kolejnej stronie następnej jest to produkt maseczka do dłoni i paznokci, nowość, bo zazwyczaj były to produkty typu krem. Teraz pojawiła się maseczka pielęgnacyjna z kakao i masłem shea, pewnie odżywiająca, przygotowująca nasze paznokcie i dłonie do manicure. Wygląda ona tak. Tak właśnie wygląda. Nie jest duża, ma trzydzieści mililitrów, ale myślę, że spokojnie nam wystarczy do codziennej pielęgnacji. Trzeba nałożyć troszeczkę grubszą warstwę, poczekać do wchłonięcia lub na przykład nałożyć grubszą, grubszą warstwę, tak jak nakładamy produkt parafinowy, e, założyć rękawiczki i można pozostawić na przykład na noc. Więc też jest wart, e, wart zastanowienia. Ja go przetestuję dzisiaj i zobaczymy, jaki będzie efekt. E, pozwolę sobie go nałożyć wieczorem, e, jak będę e, czytała książkę, więc zobaczymy, zobaczymy, jak szybko się wchłonie. Dalej mam, dalej mam, już Wam mówię, co ja mam. Mini paleta cieni do powiek. I to jest nowość z katalogu, nie z Fokusa. Byłam ciekawa tych kolorów. To są dosyć jasne kolorki, ale dwa z nich mają um, takie drobinki błyszczące się. Nie wiem, czy tu widzicie, ale naprawdę, naprawdę fajnie się błyszczą. Więc można je zastosować na środek powieki, czy na mokro. Właśnie tutaj na tym sztyfcie fajnie ten, ten kolor wygląda. Jest to Dreamscape, cztery odcienie. Ten najciemniejszy jest taki brązowiutki, najjaśniejszy takie mleczko, ice cream i dwa brokatowe cienie.
Zrobię sobie jutro nim makijaż do pracy, zobaczymy, jak będzie wyglądał na oku. I kolejny produkt, jeśli chodzi o produkty kolorowe, to jest produkt, który dostałam, który dostałam w demo. Kremowo-pudrowy podkład w kompakcie. Nie zamawiałam go sobie sama, ponieważ rzadko używam takich, takich podkładów w kompakcie. Wolę raczej płynne produkty, więc no to jest kwestia zastanowienia i zobaczenia, przetestowania. Wygląda to tak. Jest to produkt, który jakiś czas poja- pojawiał się w katalogu i wydaje mi się, że jest w stałej ofercie, ale dlaczego jest nowy? Bo jest matujący, ultramatujący kompakt, trzy w jednym, idealny na lato. Myślę, że będzie dawał taki naturalny, naturalny wygląd na twarzy, porównywalny do Ultramate tego podkładu, który się wcześniej pojawił, tylko że w kompakcie. Mam kolor nude, akurat taki, który mam na sobie, jeśli chodzi o Ultramate, więc e, może warto go jutro też przetestować razem z cieniami. Zobaczymy. To są kolejne nowości. I teraz tak. Mam jeszcze coś, jeśli chodzi o kolorówkę. I już Wam czytam. Wydaje mi się, że to jest e, ten produkt do brwi. Tak. Widziałam go właśnie w po następnym katalogu. I zaraz Wam powiem dokładnie, jak on się nazywa. E, jeśli znajdę. Cień do brwi. Cień do brwi ma w sobie tego produktu dosyć mało, ale jeśli to jest cień, to będzie mega wydajny, na pewno. Nie wiem, ile ma. Jest to odcień Dark Brown. No rzeczywiście jest to taki, taki cień, trochę się sypie. Zobaczcie, ma taką końcówkę. Końcówka jest sztywna, więc myślę, że się będzie ładnie malowało. Matko, ile ja mam produktów jutro do przetestowania. Zrobię sobie e, zdjęcie makijażu w, w tych wszystkich produktach, e, które użyję, więc obserwujcie e, fanpage'a, bo najpierw tam się właśnie pojawi zdjęcie. Kolejny produkt. To jest produkt, który był już w katalogu, tylko jest nowe opakowanie. Lubię go, lubię go latem, bardzo nawilżający balsam, ale dodatkowo oprócz tego, że nawilża skórę, daje delikatny odcień na skórze, bardzo naturalny. No i można sobie wybrać zapach. Ja sobie wybrałam truskawkę, bo jest moim ulubionym owocem sezonowym, więc truskawka będzie gościła na moich ustach. Jeśli nie szminka, jeśli nie, nie, nie błyszczyk, to właśnie ten balsam.
I jeśli chodzi o... A, jest kolejny jeszcze produkt, zapomniałam, bo przecież lato, wakacje, nie możemy się obyć bez produktu, który będzie nas chronił przed słońcem. Ja zamówiłam swojej córci produkt przeciw, przeciw opalaniu, przeciwsłoneczny z filtrem pięćdziesiąt. Dodatkowo jest witaminowy. Myślę, że ładnie pachnie, ale o tym się przekonam. Tak, te produkty mniej więcej tak samo pachną. Ja co roku mojemu dziecku zamawiam z tej serii produkty yy, przeciwsłoneczne i nigdy się nie zawiodłam. Moja córka nigdy z wakacji nie wróciła z poparzonym ciałem, więc myślę, że można śmiało go polecać. Ma sto pięćdziesiąt mililitrów i zobaczcie, ma nową kolorystykę, bo pojawił się Olaf z Krainy Lodu. Więc myślę, że dzieciaki będą zadowolone. Ostatnim produktem, który sobie zostawiłam na koniec, jest nowość katalogu ósmego, czyli to, co Wam mówiłam na samym początku, Attraction, nowy Attraction Sensation, który będzie oczywiście w odsłonie męskiej i damskiej, który ma obudzić każdy z pięciu zmysłów. I zaraz Wam przeczytam dokładnie, bo jeszcze nie, nie za bardzo się wgłębiałam jakby w nuty zapachowe tego, tego produktu, ale już Wam mówię. Jeśli chodzi o damski, jest tu śliwka, jaśmin indyjski, kaszmir i zmysłowe nuty skóry, więc będzie to bardzo zmysłowy zapach. A jeśli chodzi o zapach męski, czarny pieprz, olejek imbirowy, kardamon i luksusowe nuty skóry. Mam damski, dostałam w demo dla liderów zapach damski, więc zobaczymy sobie zapach damski wraz z balsamem, zobaczcie. Wygląda tak, jest różowy. Kobiety lubią róż, ja przynajmniej lubię, nie wiem jak Wy. I zobaczcie, nawet jeszcze nie otwierałam, testo-, znaczy testowałam, wąchałam ten zapach na konferencji e, dywizyjnej, ale myślę, że mm, warto to zrobić na skórze, bo wtedy to jakoś tak szybko szedł nam ten zapach po kolei od osoby do osoby i nie przywiązywałam dużej uwagi. Ma piękne opakowanie, naprawdę bardzo mi się podoba w ogóle Attraction i e, każda butelka, która wychodzi e, z naszej fabryki, jest naprawdę mega piękna. I ta również jest taka. Ojej, już tutaj czuję. No pięknie pachnie. Może nie jest to taki typowy mój zapach, gdzie pojawia się piżmo albo jakieś nuty słodkie, bo ja akurat takie lubię. Ale ten jest naprawdę taki zapadający, zapadający w pamięci. Ładnie pachnie, bardzo ładnie pachnie. sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w katalogu ósmym, ale w Fokusie na ostatniej stronie Macie ten zapach już za czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i do tego po pięć próbek, e, albo damskiego, albo męskiego. No myślę, że jest wart, wart zakupienia. Jeśli lubicie takie zmysłowe zapachy na wieczór, to bardzo Wam ten zapach polecam. A jeśli chciałybyście, chcielibyście się dowiedzieć, jak taki zapach mieć dużo taniej, to pamiętajcie, że na dole tego filmiku, pod filmikiem będzie link do samodzielnej rejestracji do, na bezpłatne konto rabatowe, jeśli chodzi o Klub Avon. Mam nadzieję, że przyniosłam Wam trochę em, energii, trochę uśmiechu w ten dzisiejszy ponury dzień. Ja dzisiaj wypiłam dwie kawy, niedawno jeszcze em, piłam kawę, choć jest już późno, to, to stwierdziłam, że dodam sobie jeszcze to kawo wieczorną energii. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy, za dzisiejszą obecność. Zapraszam do polubienia mojego fanpage'a na Facebooku Ania Avon Beauty Expert i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pamiętajcie o subach, będziecie wcześniej wiedzieli o pojawiającym się filmiku. Do zobaczenia, żegnam Was, pa i życzę Wam dużo, dużo słońca. Pa, pa!